Mówili ci ludzie, jak nas mijali?
Powiedział ochyda i coś, że zajebało.
O, ochyda zajebał, właśnie tak zaczepia ludzi. Ja, ja, ja go nie zaczepiam, ale oni zaczepiają. A ty kurwa, z czego się śmiejesz? Z czego się śmiejesz, debilu?
Czego? A co kurwa, nie mogę się śmiać?
Nie, nie możesz kurwa zaczepiać obcych ludzi w sklepie, bo kurwa nie jesteśmy linia, a możesz kurwa nie zaczepiać ludzi?
Ale możesz mnie kurwa nie nagrywać? Ej, możesz, możesz wypierdalać mnie nie nagrywać? Ale ja cię, zacze, ja cię kurwa zaczepiłem?
Tak, zaczepiaj swoim kolegom.
Czy ja co kurwa powiedziałem? Ja?
Nie machaj tej łapą i nie kręć.
No to mnie kurwa nie nagrywaj, ja cię zasłaniam.
O, to jest taki debil.
No.
Brawo, debilu.
Spierdalaj z tym sprayem.
Brawo, debilu. Won. Won.
Mogę mój telefon z powrotem.
A po co mi nagrywasz, za mną chodzisz? Po co wyciągasz telefon?
Nie nagrywam się. Kim ty jesteś, żebym się nagrywał?
Mamy coś na telefonie? Kimś kogo kurwa nagrywałeś, idioto, się lepiej przyznaj i przeproś.
Za co?
Za swoje zachowanie, liczę do trzech.
Ło, kurwa.
Co?
Gówno co, kurwa, pła się gadała.
<laughs> No to za Wiesz jak to było? Oni mówili Rafalala, a później przechodzą i kurwa wyzywają, bo za plecami wyzywają, co?
Ojej.
Co?
Telefon do mnie. Mój telefon.
Jaki telefon?